Proszę pani, zaraz, zaraz. Co ja pani wyjaśnię, to ja nie wiem, ale to, co odpowiem, na pewno będzie porządkowało. Mianowicie teologowie wyróżniają dwa terminy: essentialiter, czyli w istocie, to jest to, co się odnosi do wszystkich trzech osób boskich, i personaliter, czyli to, co się odnosi szczególnie do poszczególnej osoby boskiej. Otóż essentialiter i Ojciec jest kochającym, i Syn, i Duch Święty. I Ojciec jest kochany, i Syn, i Duch Święty. <laughs> Prawda? I Ojciec jest miłością, i Syn. Natomiast personaliter to Ojciec jest kochający, Syn jest kochany, Duch Święty jest miłością. Prawda? Może nie wyjaśniłem, ale uporządkowałem.
W porządku.
No.
A chciałabym się dowiedzieć, dlaczego było wykluczone, żeby Duch Święty zstąpił podczas pobytu Pana Jezusa na tej ziemi. Dlaczego warunkiem, nie tego nie zrozumiałam dobrze, dlaczego warunkiem musiało być pójście właśnie do Pana Jezusa?
Proszę Pani, jakby to powiedzieć, ja może, ja przepraszam, że tak okrężnie, w klasie szkoły podstawowej na lekcji biologii, to taki jeden kolega się wymądrzał, że no, wątroba służy do oczyszczania organizmu i nerki służą do oczyszczania organizmu. To w gruncie rzeczy albo wątroba jest niepotrzebna, albo nerki niepotrzebne, bo prawda, to się samo przez się rozumie, prawda, jak, no, więc ja myślę, że pani nie odpowiedziałem na to pytanie, ale tyle przynajmniej
Zrozumiałam, że jestem w piątej klasie.
wynika z tego, co powiedziałem, że znaczy, bo pani od biologii nie musiała umieć wytłumaczyć dlaczego i tak dalej, natomiast jej wystarczyło, że ona powiedziała: słuchaj, ja nie wiem, dlaczego tak jest, ja tylko wiem, że wątroba jest konieczna do życia i nerki są konieczne do życia. Po prostu tak jest z ludzkim ciałem. Gdyby ta pani była może lepiej wykształcona w biologii, to by nawet odpowiedziała i tak samo gdybym ja był w teologii lepiej wykształcony, to bym też, że tak powiem, lepiej pani odpowiedział.
To wszystko rozumiem w tym momencie.
To, co ja wiem, że Ewangelia nam wyjaśnia, że Duch Święty nie był jeszcze nam dany, bo Jezus jeszcze nie został uwielbiony. Tyle ja wiem. Proszę.
Jeszcze chciałem zapytać, bo oczywiście ateista.
Ja może, że tak powiem, się znowu trochę pozwierzam. Tak, bo to... Myśmy w XIX wieku mieli bezmiar świętych, których kompletnie nie znamy, a którzy no, wykonali w ogóle gigantyczną pracę dla naszego społeczeństwa i jesteśmy po dziś dzień jej beneficjentami. I między innymi była taka matka Kolumba Białecka, założycielka Dominikanek, no strasznie dużo i tak dalej, i tak dalej. I ponieważ mnie siostry dominikanki prosiły o jakiś odczyt, to biedny się zabrałem do tekstów, jakie po tej matce Białeckiej pozostały. I tam natrafiłem na rzecz, która mnie szalenie zaciekawiła. Mianowicie ona, kiedy się zwierza ze swojej modlitwy przed Najświętszym Sakramentem, to tak mówi, że czasem to tak się do Pana Jezusa tak jakby podpina i Panie Jezu, Ty się módl do swojego Ojca w tej sprawie, a ja się dołączam. Prawda? I nie, no to niby fajne, niby mądre, niby sprytne i tak dalej, ale mnie podpadło, że tak jak czytamy w Ewangeliach, Pan Jezus bardzo wiele się modlił. To w ogóle całą konferencję kiedyś powiedziałem w czasie jakiejś rekolekcji o modlitwie Pana Jezusa, ale ani razu nie modlił się razem z uczniami. I to wielka, a tutaj, a ta Białecka, prawda, razem z Panem Jezusem się modli. I sobie myślę, czy to po prostu nie jest jakieś nadużycie, czy może w tym jest jakaś mądrość. I doszedłem do wniosku, że jest to mądrość i to wielka. Pan Jezus nie modlił się razem z uczniami z tego powodu, że im Duch Święty wtedy jeszcze nie był dany. Jego uczniowie jeszcze nie byli jedno z Nim, jeszcze się nie zaczęło bycie, a kiedy Duch Święty już został im dany, to już, prawda, i w tej perspektywie już wolno nam Pana Jezusa nazywać także bratem naszym, prawda? Ale to już naprawdę, naprawdę wtedy, kiedy Nie dlatego, że jestem człowiekiem, tylko dlatego, że w Duchu Świętym uczestniczę w tej naturze boskiej, którą On ma jako syn z natury. Prawda? Natomiast przyznam szczerze, że niekiedy nadużywanie wyrazu brat w odniesieniu do Pana Jezusa mnie osobiście drażni, nie wiem czy słusznie, bo jakby czuję jakby pewną nonszalancję w tym. Natomiast samo używanie to zdecydowanie wolno. Wolno nam go nazywać bratem. Tak?
Ojcze, mam takie pytanie, bo ojciec powiedział o tym, że w Starym Testamencie i w tej historii do przyjścia Pana Jezusa była jakaś minimalna, można powiedzieć, świadomość Trójcy Świętej. I to w takim, chociaż nie było to tak wprost, to co to oznacza, albo jak mogła Maryja i Józef przyjąć to, co jest w Ewangelii? To pozdrowienie anioła, Duch Święty stąpi na ciebie i do Józefa, nie bój się przyjąć, bo ten Duch stąpił i to, co się poczęło w twojej małżonce, jest z Ducha Świętego. Czyli w Żydach tamtejszych, bo i Maryja była Żydówką i święty Józef Żydem, to otwarcie na takie pozdrowienie musiało być jakoś takie bardzo głębokie, skoro to dało Józefowi taki spokój, że wziął Maryję i nikt nie miał pretensji.
Tak.
Prawda? I jeszcze jedno pytanie. Spotkałam się z takim określeniem Duch Święty jako wspomożyciel, nie tyle pocieszyciel. Pan Jezus jest pocieszycielem, a Duch Święty jest wspomożycielem. Wspomaga nas. Tak, zostało to w pewnych rekolekcjach, tak było.
Mhm. Tak. Proszę Pani, jeżeli idzie o to pierwsze pytanie, to ja bym zdecydowanie radził sobie uprzytomnić, że ani Maryja, ani Józef to nie byli zwyczajni ludzie, to byli ci jedyni dwoje ludzi, których Bóg przedwiecznie wybrał, żeby w ich domu urodził się i wychował sam Syn Boży. W związku z tym powołanie i Maryi, i Józefa musi być dla nas niepojęte, prawda? To jakby to jest Znaczy, z całą pewnością nie wolno Maryi ani nawet Józefa uważać jedynie no, za taką przeciętną Żydówkę, choćby nawet bardzo pobożną, czy takiego przeciętnego Żyda, choćby nawet bardzo pobożnego. <laughs> Krótko mówiąc, oni niewątpliwie byli przez Pana Boga specjalnie wychowywani. Prawda? A co do Ducha Świętego Wspomożyciela, to jest w ogóle problem, którego Polak nie zrozumie, a ja, ponieważ jestem Polakiem, w związku z tym też nie bardzo rozumiem, mianowicie Duch Święty jest w Piśmie Świętym nazywany Parakletos. Pamiętam kiedyś do grupy, którą prowadziłem, chodził taki Grek, żyjący w Polsce, ale znający język grecki, nowożytny zresztą dobrze, bo w domu się po grecku mówiło. I kiedy ja wyjaśniałem słowo parakletos, że tak nie umiem wyjaśnić, to on, a parakalio, tak, prawda, i zaczął nam wyjaśniać, prawda, i myśmy nic nie rozumieli, ale było jasne, że dla niego to jest oczywiste, prawda, tak. Mianowicie jeden raz wyrazem parakletos jest nazwany sam Pan Jezus i rzecz nie, znaczy bardzo zrozumiała, że jednak tłumacz biblijny nie oddał tego jako pocieszyciel, tylko oddał mamy rzecznika wobec Ojca, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Parakletos został oddany jako rzecznik. I ten Grek też by natychmiast zrozumiał, prawda, co to jest. Parakaleo to nie jest na pewno pocieszać, to jest w sensie wspomagać w taki sposób, że jeżeli no, jesteś w jakiejś depresji, to od razu czujesz się podniesiony i mocniejszy. I ta, znaczy krótko mówiąc, to jest to, co do Matki Najświętszej też odnosimy ten tytuł, bo po łacinie parakletos to znaczy advocatus. Chyba że na przykład święty Hieronim czuł, że to jest co innego i zostawiał też parakletos. Prawda? Dawał advocatus niekiedy, ale niekiedy zostawiał parakletos. I tak samo, prawda, zobaczcie, eia ergo advocata nostra, jak jest, przeto orędowniczko nasza, na przykład adwokata, czyli orędowniczka, prawda? Krótko mówiąc, jesteśmy w obliczu terminu, który żeby zrozumieć, to trzeba się z jakimś Grekiem zaprzyjaźnić i on pani wyjaśni.
No.
Znaczy w prawosławiu to jest ucieszenie, to znaczy jak
Czy nie jest to pójście na łatwiznę?
dziecko biegnie przestraszone do matki i matka go obejmuje, to jest to uteszenie, a jak to po polsku powiedzieć, to nie wiem.
O. No właśnie. No właśnie. O właśnie, bo ja widzę...
No, znaczy nie jest to, to też nie jest pocieszenie, tylko danie bezpieczeństwa, utulenie, o, utulenie, coś takiego.
Tak. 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 Jak?
Umilenie.
Nie, nie, no to jest...
O, no, no. Dobrze.
Utulenie to jest lepiej.
Dobrze, ale zaraz, bo tutaj kilka... Tak, Celina?
No, chciałam się spytać, czy ja dobrze odczuwam i tak rozumiem tą Ewangelię o Panu Jezusie dwunastoletnim w świątyni. Ja to odczytuję jako jakby taki sygnał, że on był namaszczony od początku. Prawda, że już będąc dwunastoletni on mógł nauczać na poziomie, który zdumiewał dorosłych i że miał odwagę, prawda? To jakby taki sygnał. Jak to się ma ta scena, że tak powiem, z Ewangelii do tego namaszczenia?
Tak, znaczy to nie przypadkiem wymieniono 12 lat jako wiek, w którym był Pan Jezus, to znaczy kiedy jeszcze nie osiągnął tego wieku, w którym mógł być przyjęty jako pełnoprawny członek wspólnoty religijnej, prawda, modlitewnej. Natomiast zarazem ten dwunastolatek jest pełen świadomości, że on nie jest zwykłym człowiekiem. To nie jest tak, że Pan Jezus sobie dopiero z czasem uświadomił, kim on jest. Synu, czemuś nam to uczynił? A nie wiedzieliście, że w domu ojca mojego powinienem być? Prawda? I jeszcze co więcej, Matka Najświętsza nawet Józefa nazywa ojcem. To nie wcale nie wyjaśnia, że Józef przecież sama wie, że nie jest moim ojcem w sensie ścisłym, tylko od razu pokazuje, kto jest jego ojcem. A nie wiedzieliście, że w domu ojca mojego powinienem być? Tak, ale jeszcze widziałem jakieś głosy, tylko...
Ale właśnie w tejże świątyni Pan Jezus jeszcze nie naucza, tylko przysłuchuje się mową i zadaje pytania bardzo dobre.
Ale zadaje takie pytania, jak wybiegające.
Tak.
Tak. Czyli co? Czyli się pobożnie rozejdziemy. Ale pomodlimy się jeszcze. Proszę Państwa, przypominam, że w drugi piątek października pan profesor